W obecnej podstawie programowej najmłodszy tekst jest sprzed sześćdziesięciu lat. No więc na jakie problemy odpowiada ta literatura? Na problemy ich dziadków i rodziców. Natomiast uczniowie, co jest ciekawe, czytają więcej niż siedem książek w ciągu roku, ale czytają nie to, co się znajduje w podstawie programowej.
Czy w takim razie ta podstawa programowa jest, była odrealniona?
My powinniśmy przede wszystkim nauczyć dzieci sprawnego komunikowania się, posługiwania się językiem i też przekonać ich o tym, że to jest niezbędne, bo to podnosi poziom myślenia, a poziom myślenia podnosi nam poziom życia.
Bardzo często stawiamy sobie pytania o przyszłość nasze, naszych dzieci, o to, kim będą, ale zanim kimś będą, to muszą skończyć szkoły. Więc żyjemy tą szkołą, pytamy się o to, dlaczego się uczą tego, a nie innego, dlaczego kanon jest taki, a nie inny. I dzisiaj trochę o tym kanonie, o podstawach programowych, o języku polskim. Kulminacja słów, Wojciech Andrusiewicz, zapraszam. A moim gościem jest profesor Sławomir Żurek, Instytut Literaturoznawstwa Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Witam, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, czy to już taka droga bez powrotu? Odchudzanie podstawy programowej rok po roku, oczywiście co roku nie odchudzamy, ale w przenośni rok po roku. Mam takie przekonanie, że ograniczamy tą podstawę od lat i jeszcze dalej będziemy ją ograniczać w przyszłości.
Nie, to tak nie jest, ponieważ podstawa została ograniczona w roku dwa tysiące dziewiątym i był to sprawnie działający dokument, który stanowił podstawę zarówno dla prowadzenia procesu dydaktycznego, pisania podręczników, jak i egzaminowania. Natomiast szaleństwo rozpoczęło się mniej więcej w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy rządzący doszli do wniosku, że to, co należy zrobić, to dać jak najwięcej uczniom do przeczytania, najczęściej tego, co sami kiedyś lub przez całe życie czytali lub nie czytali, często tylko słyszeli.
Znaczy ci, którzy reformowali, rozumiem.
Tak, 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 tak. I w związku z tym to wszystko zaczęło bardzo puchnąć, stało się nierealne i niewątpliwie należy zmniejszyć w tym dokumencie liczbę wymaganych treści, ograniczyć teksty do, do grupy tekstów realnie nadających się, żeby uczniowie realnie mogli je przeczytać.
No właśnie, i to jest bardzo ważne, co pan profesor powiedział. Czy my mamy do czynienia z przeładowaną podstawą programową li tylko, czy też mamy problem z absorpcją tej podstawy, czy też absorpcji w ogóle książek, literatury przez uczniów dzisiaj?
Nie tylko przez uczniów, bo widać to wyraźnie, że w naszym społeczeństwie czyta mniej więcej około siedem procent populacji, to znaczy czyta w ciągu roku więcej niż siedem książek. Są to wyniki Instytutu Książki, Biblioteki Narodowej. No i tak to po prostu wygląda. Natomiast uczniowie, co jest ciekawe, czytają więcej niż siedem książek w ciągu roku, ale czytają nie to, co się znajduje w podstawie programowej.
O, i do tego zaraz, zaraz nawiążę, ale czy w takim razie ta podstawa programowa jest, była odrealniona?
Oczywiście.
A w czym to się objawia?
No przede wszystkim w, w przeładowaniu pewnych elementów, które tak naprawdę nigdy nie będą realizowane na lekcji, natomiast dają satysfakcję głównie politykom, którzy zresztą też sami nie czytają książek, na co wskazują badania.
Ale czyli politycy chcą, żeby dzieci miały w kanonie lektur te książki, które oni sami lubią, nie znaczy czytają.
Tak, to znaczy, ponieważ wydaje im się, że książki w szkole e, tworzą tożsamość ucznia, to jest nieprawda. Lektury...
Czyli jeżeli będą czytać papieża Jana Pawła drugiego, to będą skłonni jeszcze bardziej pójść w stronę wiary. Jeżeli będą czytać Mickiewicza czy Słowackiego, staną się wielkimi patriotami.
Tak.
O to chodzi?
Tak, mniej więcej o to. Tymczasem oni nie czytają ani jednego, ani drugiego i sytuacja w związku z tym jest bardzo niekomfortowa dla nauczycieli, ponieważ nauczyciele najczęściej w takim wypadku demoralizują młodzież w ten sposób, że nie są w stanie wymagać od nich przeczytania tekstu, więc je opowiadają na lekcjach.
Dobrze, a czy my dzisiaj, właściwie młodzi ludzie, czy są w stanie czytać, przyswajać, interpretować teksty, nie wiem, Kochanowskiego, Reja, Leśmiana, Bruno Schulza, kiedy młodzież nie rozumie nawet tego języka? My już w, da- w dawnych czasach, przepraszam za słowo dawnych, mieliśmy pewien problem, ale jednak staraliśmy się zrozumieć ten język. Dzisiaj natomiast młodzież nie chce rozumieć tego języka i czy w takim razie jesteśmy skłonni ich przekonać do tychże lektur?
Przekonać nie, natomiast należy zbudować strategię rozwoju czytelnictwa w szkole. To znaczy na początku czytać teksty, które rzeczywiście odpowiadają na pytania przez nich stawiane, na ich problemy. W obecnej podstawie programowej najmłodszy tekst jest sprzed sześćdziesięciu lat. No więc na jakie problemy odpowiada ta literatura? Na problemy ich dziadków i rodziców ewentualnie, a nawet chyba już i pradziadków.
Więc najpierw ta literatura popularna, literatura dla dzieci, a później stopniowo, stopniowo dopiero dochodzenie do tekstów poważnych z zakresu klasyki. Ponieważ te teksty są ważne, są znaczące, budują pewien kręgosłup, ale my musimy stworzyć taką sytuację w szkole, żeby one były naprawdę czytane. Natomiast co do tekstów staropolskich, bo panu redaktorowi chyba o to najbardziej chodzi. Na przykład w Wielkiej Brytanii już nikt nie czyta Szekspira w oryginale, bo on jest absolutnie niezrozumiały. Zasób leksykalny, składnia, elementy gramatyki, to wszystko zmieniło się przez te ponad pięćset lat i w związku z tym czyta się Szekspira w tłumaczeniu na współczesną angielszczyznę. I dobrze by było, gdyby w ten sposób pomyśleć o różnych dziełach wielkich twórców epoki staropolskiej, na przykład Kochanowskiego czy Reja.
Mamy takie osoby, które potrafią uwspółcześnić, bo jak rozumiem, w Wielkiej Brytanii ten problem został rozwiązany, bo te dzieła już są dostosowane do rzeczywistości.
Pewnie.
U nas one dostosowane jeszcze nie jest, bo nikt się za to nie zabrał, bo być może zostałoby to określone świętokradztwem.
Nie, to, to trzeba po prostu zrobić. Czytanie tych tekstów w oryginale mija się z celem. Uczniowie w pięćdziesięciu procentach tego słownictwa użytego tam nie rozumieją. Czyli tak naprawdę czytają te teksty tak, jakby je czytali w obcym języku.
Ale czyli rozumiem, pan profesor forsowałby takie rozwiązanie, że najpierw czytamy trochę to, co jest nam dzisiaj łatwiejsze do przyswojenia.
Tak, żeby rozczytać uczniów.
Dokładnie, a potem dopiero wkraczamy w tą literaturę trudniejszą, ale ją też staramy się dostosować do poziomu absorpcji młodego człowieka.
Tak, też nie bać się fragmentów tekstów, bo to często jest takie myślenie, że fragment nie zastąpi całości. Fragment może dobrze dobrany zastąpić całość. Dzięki czemu? Dzięki temu, że jest nauczyciel na lekcji, bo on, przynajmniej tak się zakłada, zna utwór w całości.
Ale z drugiej strony, jak rozmawiamy o tym, że te utwory bliższe nam czasowo są dla nas łatwiejsze do przyswojenia, to tak się zastanawiam, czy taka Olga Tokarczuk byłaby prosta dla ucznia do przyswojenia, a właściwie ona się pojawia w kanonie literatury.
Tak, ale pojawia się dosyć słabo i nie pojawia się w postaci tego utworu, który był standardowy dla przyznania jej literackiej Nagrody Nobla, to znaczy myślę o księgach Jakubowych. Chociaż fragment tego tekstu uczeń powinien sobie przyswoić, zdać sobie sprawę z tego, w jaki sposób historia i literatura dawna oddziałuje na współczesność, bo to Tokarczuk zrobiła doskonale.
Ale to jak rozumiem, ona raczej na początku tej drogi przyswajania sobie dzieł nie powinna być.
Nie, raczej to jest utwór przeznaczony dla uczniów wyższych klas szkoły średniej.
Panie profesorze, mamy, ja przyznam szczerze, byłem w szoku, ale Raquel Jaramillo, przepraszam, jeżeli źle e, czytam, Raquel Jaramillo Palacio, Katherine Peterson, Sarah Pennypacker, e, Sigurd Natalin Bjornsdottir, Petra Dworzakowa.
Mhm.
To są e, autorzy, którzy pojawiają się w nowym kanonie, mają się pojawić. I tu z kolei ja jako rodzic, rodzic jednej uczennicy ze szkoły podstawowej, drugiej ze szkoły średniej, mam problem, bo jeżeli córka zwróci się do mnie o pomoc, no to ja te dzieła muszę przyswoić, ja je muszę przeczytać.
Mhm.
Oczywiście nie będę je czytał za moje dzieci, ale łatwiej nam było, kiedy te dzieła znaliśmy, prawda?
Tak, to znaczy te utwory, które tutaj pan wymienił, to one mieszczą się w zasobie utworów do wyboru.
Mhm.
I z tego, co pamiętam, w ciągu jednego roku szkolnego nauczyciel wspólnie z uczniami ma wybrać jeden z tych utworów. No praktyka, <laughs> praktyka jest zabawna, bo najczęściej uczniowie pytają, co jest najkrótsze. I to, co na, jest najkrótsze, wybierają. Zakłada się, że tu mądry nauczyciel będzie umiał coś im zaproponować, coś zasugerować i nie tylko zdawać się na ich intuicję, która często jest bardzo słaba, intuicja uczniowska względem wyboru tekstów literackich. Natomiast w tej podstawie programowej też jest taka e, widoczna intencja twórców, że żeby wszystkich zadowolić. E, Niestety ideologicznie. To znaczy zadowolić i tych, którzy mają poglądy e, progresywne, i tych, którzy mają konserwatywne. Wszystko jest, wszystko jest i na końcu nie ma niczego. Bo
Czyli znowu jesteśmy przesyceni treścią.
no jesteśmy przesyceni tekstami, to znaczy my mamy dzisiaj bardzo dużo tekstów i akurat ten punkt podstawy programowej nie jest, nie jest tym najważniejszym, co należałoby krytykować. Dobrze, że jest duży wybór, dobrze, że nauczyciel może spośród tego wyboru wziąć ten tekst, który jego zdaniem jest ciekawy. Natomiast jakby całość to są, znaczy ten główny element dyskusji to są, to są teksty, które znajdują się w tym ścisłym kanonie, które obowiązkowo należy czytać. I tutaj zaczynają się problemy.
No i właśnie pan w jednym z wywiadów powiedział, że z nowej podstawy można zrobić sobie samolocik i go puścić w stronę śmietnika, bo służy on jedynie egzaminowaniu, a nie nauczaniu.
Tak.
Więc pana zdaniem jak to powinno wyglądać, żeby to miało ręce i nogi?
No przede wszystkim należałoby dobrze przemyśleć przy budowaniu tego rodzaju dokumentu, po co, czego my naprawdę oczekujemy od tego ucznia.
A czego powinniśmy oczekiwać?
Dobrze nabytych umiejętności, ponieważ umiejętności z zakresu polonistyki, umiejętności komunikacyjne oraz kulturowe potrzebne są człowiekowi po prostu przez całe życie. My powinniśmy przede wszystkim nauczyć dzieci sprawnego komunikowania się, posługiwania się językiem i też przekonać ich o tym, że to jest niezbędne, bo to podnosi poziom myślenia, a poziom myślenia podnosi nam poziom życia. To bardzo rzadko dociera nawet do nauczycieli, bo pamiętam w tych badaniach z dwa tysiące czternastego roku, kiedy zapytaliśmy nauczycieli, polonistów, po co czyta się książki, to oni sami nie za bardzo rozumieli. Raczej po to, żeby zdobyć pewne informacje. No i to, tu, tu zaczyna się problem, bo po co czytać trzy tomy Potopu, żeby zdobyć pewne informacje, jak w bryku można to, te informacje zdobyć na pięciu czy sześciu stronach.
Tylko bryk nie może być w kanonie lektur.
No tak, to po prostu młodzież jest bardzo pragmatyczna.
No właśnie, ale może w tym wszystkim, panie profesorze, chodzi też o narzędzia, jakie stosujemy, jakie stosują nauczyciele, bo może jeżeli dzisiaj młodzi ludzie są obecni na TikTokach, Instagramach, jeżeli przyswajają w prosty sposób wszystko w narzędziach elektronicznych, może my powinniśmy od tej drugiej strony zacząć przystosowywać tą literaturę, ten kanon.
Ja bym powiedział, że problem jest takiej natury, że u nas jest moda na edukację i na kształcenie i to jest bardzo dobrze, że jest taka moda, bo lepsza moda na kształcenie i na edukację niż moda na picie wódki. Więc bardzo dobrze, że wśród młodzieży są te ambicje edukacyjne. Natomiast prawda jest taka, że tak jak patrzy się na, na to, co dzieje się w szkole, to ci, którzy nadają się do studiowania, stanowią mniej więcej około dziesięć procent całej populacji uczniowskiej. Bo na czym polega studiowanie? No przede wszystkim na tym, że się czyta, a później rozmawia się o tym, co się przeczytało. I tu jest podstawowy problem. To znaczy, Ta, jeśli my naprawdę chcemy mieć większą liczbę studentów, a później inteligentów, którzy wykonują czynności twórcze, a nie tylko odtwarzające pewne schematy, to musimy więcej pracować z nimi w obrębie komunikacji i absorpcji tekstów.
Jak zachęcić, bo to jest chyba kluczowe pytanie, młodzież, dzieci do czytania? Dzieci zazwyczaj biorą przykład z rodziców. Jeżeli pan profesor mówi, że siedem procent osób czyta no mniej więcej ponad siedem książek, od siedmiu książek w górę, to na, z kogo oni mają czerpać przykład?
Mhm.
No, jak my możemy zachęcić dzieci, jeżeli sami nie czytamy, a wymagamy od nich, żeby ten przeładowany, tą przeładowaną podstawę pochłonęły?
Mhm. Tak, ja myślę, że pan redaktor doskonale rozumie sedno problemu z tego, co widzę. Rzeczywiście, głównie nie czytają chłopcy. Dlaczego? Dlatego, że nie widzą czytających ojców. Wtedy, kiedy uczeń widzi czytającego ojca, sam zaczyna czytać. No i tu jesteśmy niejako w takim zaklętym kręgu. Mnie się wydaje, że i tak nasi poloniści, nasi nauczyciele w Polsce robią niesamowitą robotę. I jak zachęcić? Wydaje mi się, że przede wszystkim więcej rozmawiać o literaturze w kontekście ich życia i ich problemów. Bo tak naprawdę literatura, i to jest jej walor ogromny, niesie odpowiedzi na bardzo skomplikowane pytania. I kiedy uczniowie zaczną widzieć, że teksty literackie są dla nich pomocą w normalnym życiu, w egzystencji, dają im możliwość pogłębionego namysłu nad różnymi kwestiami, oni naprawdę zaczną czytać.
I pytanie praktyczne do takich osób jak ja, którzy mają dzieci. Ja nie mam problem z, problemu z czytającymi dziećmi, ale czasem mam problem z tym, co czytają. I teraz rodzi mi się w głowie pytanie, czy zniechęcić do tej lektury, czy też pozwolić, bo w, pierwszej, w pierwszym odruchu myślę, nie, nie powinna tego czytać.
Nie.
A w drugim myślę, nie, jeżeli ja jej powiem, żeby tego nie czytała, to być może po nic już nie sięgnie.
Mhm. Tak, to znaczy tajemnica tkwi w tym, żeby rozmawiać z dziećmi o tekstach. Przeciętny rodzic rozmawia w ciągu dnia z dzieckiem w sposób autentyczny, nie tylko wydając jakieś e, dyspozycje, czy, czy sprawdzając, co się tam działo, ale rozmawia naprawdę około siedmiu minut dziennie. Jak można w siedem minut kogoś wychować dziennie? A wychowanie jest ukryte, wychowanie, czyli to całe przygotowanie dziecka do, do przyszłego życia, jest ukryte w dialogu między rodzicem a dzieckiem. Więc byłoby ideałem, gdyby rodzice rozmawiali z dziećmi o tekstach. Bo to może stać się pewną ważną nicią porozumienia, a także pokazywać uczniom, że to jest coś ważnego, skoro ojciec lub matka chcą z nami o tym rozmawiać.
Zakończmy to właśnie taką puentą. Rodzice, rozmawiajcie z dziećmi, ojcowie, czytajcie książki. Nawet nie dzieciom, ale dla siebie samych. Dziękuję serdecznie, panie profesorze.
Bardzo proszę, dziękuję.